Witam serdecznie. Słuchajcie, jesteśmy w trakcie publikacji danych. Zobaczcie, o trzynastej czterdzieści pięć decyzja w sprawie poziomu stóp procentowych i w strefie euro oraz czternasta trzydzieści to jest teraz godzina liczba nowo zarejestrowanych bezrobotnych, czyli po prostu w skrócie bezrobocie podczas pierwszego czwartku miesiąca, czyli publikacji stóp procentowych. O tym, słuchajcie, jest szkolenie day trading i dane. Zobaczcie, na wykresie M pięć przed chwilą postowałem na Facebooku w naszej grupie, że na złocie wykres H jeden może dojść do konkretnego spadku i z tym mamy teraz y, miejsce, ciekawy spadek, także tutaj pojawiają się trady w tym zakresie oraz y, na euro-dolarze, czyli na instrumencie, który najbardziej dotyczy stóp procentowych, pojawia się typowa sytuacja również transakcyjna. Zobaczcie, z czym mamy tutaj do czynienia, tak? Wykres w jakim był trendzie ogólnie? Czy zwrócił się przeciwko trendowi, czy idzie w zgodzie z trendem? To jest pierwsze pytanie, tak? To będziemy przerabiać na zajęciach w części profesjonalnej. Druga sprawa. Przybliżmy tutaj. W którym momencie można wchodzić w rynek? Jest trzy minuty, są trzy minuty po czternastej trzydzieści. Czy możemy już wchodzić w rynek? Czy rynek już jest stabilny? Czy rynek dokonał testu? Czy rynek jeszcze walczy ze sobą? To znaczy tutaj otworzysz pozycję, a rynek za chwilę się znajdzie tutaj znowu. Czy będzie rósł, spadał? Ciebie już tutaj prawdopodobnie nie będzie, bo czterdzieści punktów później, szczególnie wchodząc z większym wolumenem, to nie ma sensu. Natomiast tutaj sytuacja jest bardzo ciekawa. Wygląda to na moment, kiedy opłaca wchodzić się w rynek, bo jest to w zgodzie z trendem oraz jest tutaj bardzo duża dynamika, to znaczy po właśnie odejściu, być może odrobinę większym, dziesięć piętnaście punktów, żeby nie kupować na minimum, opłaca się otwierać pozycję i rynek, zaraz zobaczycie, będzie dwadzieścia trzydzieści punktów niżej przykładowo. Także w ten sposób będziemy doświadczali tego, co się dzieje również czasami podczas niektórych danych na szkoleniu, słuchajcie. Także tego typu pozycje są bardzo interesujące i niektóre są proste do wykonania, inne nie. Jedne są prostsze, drugie są bardziej trudniejsze. Tutaj sytuacja jest w miarę klarowna. Mimo tego, że jest dopiero sześć minut po publikacji danych, zobaczcie, czyli mamy do czynienia z pierwszymi minutami. Ja będę dalej na kursie pokazywał w części profesjonalnej, kiedy wchodzić jeszcze pewniej, żeby to było, słuchajcie, bo teraz jest taka duża zmienność, że wykres może odwrócić spokojnie do tych poziomów i nie będzie to błąd, po prostu jest to duża zmienność, tak? Natomiast ja widzę, że jest duży napór sprzedawców, także w zgodzie z tym, co pokazuje dynamika cena. Jak masz doświadczenie, to już wiesz, że z tego punktu za chwilę będzie kolejny skok tutaj, albo jeszcze niżej i znowu będzie takie zachowanie, z jakim mamy do czynienia teraz. I w ten sposób ja nazywam to y, transzami czy rundami wejścia w rynek sprzedawców. Patrzcie, on się kłóci teraz na tym samym poziomie i za chwilę będzie motyw, kiedy rynek tąpnie do tego poziomu i znowu się będzie kłócił z tym poziomem. Kłócił to znaczy pracował na tym poziomie bardziej, tak?
Najważniejsze jest to, że jak wchodzisz w rynek na danych, czy kiedykolwiek tak naprawdę wszedłeś w rynek tutaj, to ta pozycja nie znajduje się tutaj po trzech sekundach, bo to oznacza wtedy, że źle transakcja w ogóle została wykonana albo w nie najlepszym momencie, czasami nie źle, ale moment nie był najlepszy, czyli źle dynamika ceny przykładowo była odczytana. Tutaj zobaczcie, właśnie dzieje się to, o czym mówię, to znaczy z tej, z tego, z tej pracy w tym obszarze, który zaznaczyłem, rynek wykonał zejście kolejnych powiedzmy pięć punktów i znowu teraz pracuje w tym obszarze. Teraz to, że wykonał pięć, a nie piętnaście punktów zejścia w dół w jednym ruchu, też ma swoje znaczenie, chociaż dalej on pnie się w dół. Wszystko to mi mówi dokładnie o tym, jaki jest napór sprzedawców, ile ten wykres dalej będzie spadał. Czy on będzie spadał piętnaście punktów, czy pięćdziesiąt. Zobaczcie, czyli wykonał powiedzmy na przestrzeni pół minuty takie zejście i znowu sobie pracuje. I teraz porównamy to z kolejnym zejściem, jakie będzie duże, jakie będzie głęboki ten napór sprzedaży, czyli będzie to mówiło o tym, czy będziemy trzymać tego typu transakcję, czy będziemy ją oddawać, czyli zamykać zyskiem. W tym momencie, w skrócie, patrzcie, stoi, opłaca się trzymać. Jeżeli on stoi na minimalnych wartościach, to znaczy, że jeszcze tąpnie za chwilę i zamkniemy wtedy tą transakcję z zyskiem po tym, jak wykona się na danych. No właśnie, ile byśmy szukali na danych, słuchajcie, tutaj zysku. To też jest istotne, bo niektórzy szukają, nie wiem, dwustu punktów, nigdy ich nie znajdują, tak? Ups, ktoś do mnie dzwoni, sorry. Yy, także yy, mamy tutaj możliwość co najmniej kilku punktów do odebrania, także będziemy celowali przykładowo w trzydzieści pięć pięćdziesiąt punktów na tych danych. Zobaczcie, kolejna runda, za chwilę dojdzie do kolejnego tąpnięcia. Natomiast jeżeli dojdzie do zbyt dużego odejścia do góry, yy, grając wolumenem kilku dużych lotów, często opłaca się to zamknąć na zero, żeby nie ryzykować wejściem na minus dwa, pięć tysięcy yy, do tyłu, yy, tak jak w tym momencie. Także za chwilę do tego nawiążemy, tak? Albo ja spauzuję, czy możliwe, że zamknę tą transakcję. Na wideo, słuchajcie, rzadko nagrywam tego typu przykłady. Teraz akurat prowadzimy takie szkolenie, czy na żywo jak trafiają się, jak prowadzimy szkolenie i są takie przykłady, to wchodzimy czasami w rynek, żeby pokazać, jak rozgrywany jest rynek na żywo. Natomiast z reguły wolę się sam skupić z transakcją, nie nagrywam tego typu filmu wideo, chociaż w kursie publikacje danych mamy tego typu właśnie przykłady transakcji nagrane w ciągu ostatnich lat, czy lata temu, jak głównie właśnie zajmowałem się tym na rynku w przeciągu dnia. Także zapraszam Was, słuchajcie, na, na zapisy na day trading i dane wersja pro szkolenia, trzy potężne spotkania. Cena kursu to sześćset siedemdziesiąt złotych. Również bonusy, w międzyczasie trzeba doglądać tutaj tej pozycji. Ona, zobaczcie, wytraciła trochę na tej wartości sprzedażowej, także przy kolejnej rundzie Jak tutaj dokona się za chwilę runda, ja oddaję tą transakcję z powrotem, to znaczy zamykam, zamykam rynek, zamykam ten trade, to za chwilę, tak? Damy mu jeszcze kilka sekund, zobaczmy, jaki tu jest poziom. W tym momencie pokazuję, jak się pozycję yy, wykonuje. Tu jest poziom, patrzę, cena jest dwadzieścia, trzydzieści, jedenaście sześćdziesiąt trzy. No okej, zaraz zobaczymy, tak? Także bonusy, jakie dodajemy, słuchajcie, do tego kursu, to chciałem pokazać, to jest kurs publikacji danych na wideo wartości osiemset złotych, który właśnie tego typu przykłady transakcyjne nagrałem na wideo już kiedyś podczas danych, jest to bardzo wartościowe, oraz dla tych, którzy się zapiszą teraz również kurs najskuteczniejsze formacje na rynku oraz kurs zmiany trendu, to jest bonus specjalny o wartości tysiąc pięćset złotych. Normalnie, słuchajcie, tego typu, patrzę tutaj, żeby zamknąć tą transakcję. Słuchajcie, zamkniemy ją teraz na minimum, czy jak będzie spadała. Wybierzemy odpowiedni moment, żeby zamknąć ją z jak największym zyskiem. I dalej kurs pewnie będzie spadał. Ok, zamknij zlecenie. E, także tutaj było około dwóch czy trzech tysięcy na plusie, natomiast e, chciałem Wam to pokazać po prostu jako przykład, jak się traduje podczas danych, nawet największej zmienności danych. E, Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Przykłady transakcji różne ostatnio omawialiśmy. Także normalnie tego typu kurs prowadzony jest, słuchajcie, patrzę tutaj na profesjonalne szkolenia Forex na żywo. Normalnie taki kurs kosztuje sześć do piętnastu tysięcy złotych. To są zajęcia indywidualne czy w małej grupie. Tutaj natomiast kurs jest w symbolicznej cenie. Zapraszam Was serdecznie do zakupu. Sponsorem jest broker, więcej ludzi będzie na tym szkoleniu, dlatego kurs jest tańszy. Zapraszam serdecznie do obserwacji również tego kursu. Zobaczcie, kurs dalej spada, tak jak mówiłem. Natomiast nie zawsze oznacza to, że opłaca się trzymać otwartą pozycję, jeżeli to jest większy, większy lot, większa pozycja, większy wolumen. Czasami opłaca się odebrać mniejszą ilość pipsów, ale w pewny sposób, jak ten rynek jeszcze spada, a nie próbować odebrać dwieście punktów, co się różnie zdarza. Tutaj na publikacji danych typu stopy procentowe ten rynek będzie jeszcze spadał prawie z pewnością, tak samo jak, tak samo jak tutaj złoto. Także zapraszam do dzisiejszych obserwacji i kolejnych wychodzących danych. Pozdrawiam serdecznie, Wiśniewski Michał z tej strony. Do usłyszenia.